Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Partnerem odcinka jest marka Audictus, która w swojej ofercie ma wysokiej jakości sprzęt do słuchania muzyki. Polecam sprawdzić nowość Audictus Champion Pro. To bezprzewodowy zestaw, który gwarantuje ponad pięćdziesiąt godzin działania. Champion Pro wyróżnia się nie tylko szczegółowym brzmieniem, ale także wygodą i funkcjonalnością. Szybki przegląd oferty tej marki można zrobić, klikając w linki umieszczone pod filmem. Zaczynamy odcinek, zapnijcie pasy, startujemy. Chciałbym przebiec chociaż raz w życiu maraton. Jeśli zacznę dziś regularnie biegać, to na pewno za pół roku dam radę przebiec cały dystans bez zatrzymania i kryzysu. Mam już nawet gotowy plan treningowy, który zakłada dwa treningi w tygodniu i wzmacnianie mięśni dzięki jodze. To na pewno pozwoli mi osiągnąć mój cel. Biegałem już wiele lat temu na W F-ie, więc wystarczy przypomnieć sobie rady dotyczące biegania, które otrzymałem od trenera w szkole. Mam trzydzieści pięć lat i dwadzieścia kilo nadwagi. Całe życie przesiedziałem na kanapie, jedząc chipsy i popijając je słodzonymi napojami. Jestem przekonany, że po trzech, czterech, góra pięciu tygodniach regularnego biegania będę wyglądać jak rasowy biegacz. Pozbędę się całej nadwagi i poprawię kondycję fizyczną. Biegam już od kilku tygodni i zaczęło boleć mnie prawe kolano. W zasadzie w lewej stopie też czuję jakiś dyskomfort. Do końca dzisiejszego dnia już nic nie robię, odpoczywam, ale wiadomo, jutro idę na trening. Moje dolegliwości na pewno można rozbiegać. Nie kupię butów do biegania, które wizualnie mi się nie podobają. Nie od dziś wiadomo, że jak chcę biec szybko, należy wybrać czerwony model, a jak chcę trenować w lesie, zielone buty do biegania będą najlepsze. Zawsze szybko biegłem do autobusu, szczególnie gdy podjeżdżał na przystanek, a ja byłem spóźniony do pracy. Zacznę biegać dziś i na dobry początek zrobię osiem kilometrów, bo wiem, że dziesięć to byłoby szaleństwo. Pojutrze zrobię bieg regeneracyjny na pięć kilometrów, a w weekend wyciągnę znajomego, który jeszcze nie biega i razem zrobimy dwanaście kilometrów po lesie. Kolega mi mówił, że na początku przygody z bieganiem jest ciężko, ale z każdym kolejnym treningiem jest lepiej. Znajomy biega już pół roku i dopiero po takim czasie widzi progres. Ja jestem jednak inny, jemu zawsze we wszystkim szło opornie. I bądźmy szczerzy, on na niczym się nie zna. Ja kupiłem gotowy plan treningowy w internecie z gwarancją, że już za kilka tygodni będę biegać półmaratony. Żeby być biegaczem, wystarczy tylko biegać. Nie są potrzebne ćwiczenia uzupełniające, siłownia czy stretching.
W ogóle dziwnie brzmi to słowo stretching. Biegam już od kilku tygodni, zawsze na tej samej trasie, zawsze z identyczną intensywnością, czyli grzeję ile się da przez taki dystans, jaki jestem w stanie przebiec. Pomimo takiego treningu moja waga stoi w miejscu. Nie wiem, o co chodzi. Jeśli ten materiał Wam się podobał, kliknijcie proszę łapeczkę w górę. Ta łapeczka ma ogromną moc dla rozwoju kanału. Za jej wciśnięcie z góry dziękuję. Warto też, a może przede wszystkim, subskrybować ten kanał, gdzie codziennie spotykają się biegacze i miłośnicy aktywnego stylu życia, by rozmawiać o pasji. Tworzymy aktywną i wspierającą siebie nawzajem grupę. Warto do nas dołączyć, warto subskrybować ten kanał. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.